Siemaneczko, siemaneczko, siemaneczko. Będzie losowaneczko. <laughs> Dobra, szybkie losowanko, bo mam 351 fioletowych. 10 prób. Lecimy. Pierwsza próba. Epicka Lala. Princess. <laughs> Dobra, następna. Epicki smok. Czy tam krokodyl, ale mam go. Następna. Epicki pingwin. Mam go. Następne. Epicki, ale... O, tego nie mam. Dziwne, dziwne. I co tam dalej wjeżdża? Tego mam na pewno. Co znowu? Ach, mało co, legenda by była. Tu też mamy duplikat. Tyle zbieram. Jest! Smok coś specjalnego wjechał. <laughs> Jeszcze jedna legenda, ale duplikat. Dobra. Zobaczmy, co dalej. To mam na pewno. Ile to jeszcze będzie kręcić? Ile? Dobra, niech kręci, ile wlezie. To też duplikat. Dobra, elegancko. Coś specjalnego wjechało. 121 zostało. Dzięki, trzymajcie się. Fajnie, fajnie poszło, nie? Nara.